Witam Was, kochani. Muszę na wstępie powiedzieć, że nie mam absolutnie żadnej wprawy w robieniu tego typu filmów. Robię go po prostu dla tych wszystkich, którzy mają zwierzaczki w domu, pieska, kotka czy inne zwierzę i borykacie się wszyscy z takimi problemami zdrowotnymi, które występują u tych zwierzaków. <clears throat> Bo wiadomo, chorują nam, a są to nasi członkowie, są to członkowie naszej rodziny, są to nasi bliscy, są to dla niektórych osoby, <laughs> które im towarzyszą przez wiele lat już. Zatytułowałem ten film Trzecie życie Arielka, dlatego że tutaj idziemy, chłopczyk, chodź. Tutaj Trzecie życie Arielka, dlatego że pierwszego życia jego właściwie nie znam, gdyż Arielek trafił do mnie ze schroniska, no, z jednego z najlepszych polskich schronisk w Radysach. Wielu z Was na pewno słyszało o tym schronisku. Obóz koncentracyjny dla zwierząt. W Radysach spędził najprawdopodobniej około 7 lat. Ze mną jest 3 lata, także trafił do mnie tuż przed zamknięciem tego schroniska. No i w tym momencie zaczęło się drugie jego życie. Pierwsze to, które przeżył w Radysach i gdzieś tam pewnie wcześniej należało do najweselszych. Było raczej smutnym życiem. Trafił do mnie, no i na taką tam swoją emeryturkę, powiedzmy. <clears throat> Jest ze mną 3 lata. No i tak się złożyło, że niedawno, bo na początku października, tak w pierwszej połowie października, Ariel zaliczył udar. Zaliczył udar. No i po tym udarze oczywiście trafiłem z nim momentalnie do lecznicy. Przez kilka dni woziłem go tam na kroplówki, na zastrzyki. Kroplówki oczywiście ze sterydami. Ariel miał głowę całą skręconą pod kątem 90 stopni, a można być bardziej. Był zwinięty również w taki łuk, grzbiet po prostu był taki skręcony.
I nie potrafił już chodzić, nie potrafił się poruszać w żaden sposób. Leżał, tylko i wyłącznie leżał. Wszystkie posiłki przyjmował na leżąco, załatwiał się na leżąco. Piątego dnia w lecznicy powiedzieli mi, że to już jest po prostu koniec i mam się liczyć niestety z tym, że on umiera. No, był to dla mnie cios oczywiście, <clears throat> bo przywiązałem się do tego malucha. Nie tylko ja, również mój drugi piesek, którego mam również ze schroniska, też jest bardzo przywiązany do Arielka. No i niestety trzeba się było żegnać. Ariel, tak jak powiedziałem, nie chodził, tylko leżał 24 godziny na dobę, jak dosłownie zwłoki, worek taki z kośćmi i przekładałem go z boku na bok, żeby mu się odleżyny nie porobiły, żeby jakieś krążenie zachować. Gotowałem mu rosół, karmiłem go strzykawką, no ale wiedziałem, że to już koniec. No i nagle zdarzył się, można powiedzieć, cud. Można powiedzieć cud. Zupełnie przypadkowo, poprzez moją koleżankę, jej koleżankę i znajomą tej koleżanki otrzymałem bardzo ciekawy preparat. Dostałem 3 buteleczki, <clears throat> które należało w odpowiedni sposób z preparatami, które należało w odpowiedni sposób łączyć i w odpowiedni sposób podawać. No i zacząłem to robić. Co dzień meldowałem oczywiście tej pani, która mi tą pomoc okazała i która poprowadziła ten cały proces dawkowania tych preparatów. Stosowałem się ściśle do jej zaleceń. Po 5 dniach Arielek się podniósł. Wielka szkoda, że nie dokumentowałem tego całego procesu, gdy chodziłem jeszcze z nim do lecznicy. No ale nie chciałem sobie zostawić takiej smutnej pamiątki. Natomiast pierwszy film, który zobaczycie dalej, bo to, co tutaj oglądacie, będzie zlepkiem kilkunastu filmów. Codziennie po prostu kilkuminutowy filmik robiłem dla tejże pani, która mi pomagała, żeby jej dokumentować, dla niej, żeby dokumentować ten cały proces.
Więc pierwszy taki film nagrałem mniej więcej po tygodniu leczenia. To było już wówczas, kiedy Ariel się podniósł, kiedy już zaczął w jakiś tam sposób jeszcze trudny, bo trudny się poruszać. Ale zobaczycie na tym filmie tą jego skręconą głowę, która już się troszeczkę zaczęła tam prostować. Na tym filmie on już tego łebka nie ma tak zwiniętego. Nie jest taki zwinięty cały włók, bo cały jego grzbiet był wygięty w tą stronę tutaj. <clears throat> Nie mógł ustać na łapkach. Ja mu te łapki rozchylałem, żeby w jakiś sposób mógł siku zrobić, no ale niestety się przewracał, siadał. W domu to było tak, że miał po prostu pieluchę między łapkami i robił na leżąco. Zobaczycie na tych filmach dzień po dniu, jak Ariel wychodzi z tej choroby, wychodzi ze stanu takiego, gdzie zasadniczo już został skazany na śmierć przez weterynarzy. <clears throat> No i to jest właśnie trzecie życie Ariela w tej chwili. On jest pieskiem bardzo starym, już nie wiem ile może mieć lat. Tak jak powiedziałem, 7 lat w Radysach, 3 lata u mnie. Co przedtem nie wiadomo, więc może mieć około 12-13 lat. On już bardzo słabo widzi, bardzo słabo słyszy, ale znowuż chodzi. Dostał po prostu nowe życie. Po prostu dostał nowe życie. Wstawię tam pomiędzy tymi filmami, wstawię opisy tego preparatu. Zobaczycie, co to jest za preparat. Zobaczycie, w jaki sposób on działa, jak go stosować, jak go dawkować. Zamieszczę również link do książki, którą warto przeczytać, dlatego że opisuje ona sposoby dawkowania, w jaki sposób to wszystko robić. Oczywiście preparat jest tak naprawdę dla ludzi. Został dostosowany do Ariela wieku, raczej do Ariela wagi. <laughs> Ariel waży 16 kg. Do jego wielkości został dostosowany. Także warto, moi drodzy, poznać ten sposób leczenia, dlatego że weterynarze bardzo często po pierwsze wykroją nas z kasy do zera. Ja również zapłaciłem mnóstwo pieniążków za ten cały proces leczenia, który przyniósł tyle tylko, że z dnia na dzień, z godziny na godzinę było coraz gorzej.
Doszło do tego, że tak jak powiedziałem, już mi proponowano eutanazję. No ale jeszcze przedtem zaproponowano mi, że zrobią echo serca za 350 bodajże złotych. Coś wiadomo było przecież, że w niczym ani nie pomoże, ani nie ma nawet żadnego z udarem związku. No ale parę stówek jeszcze można wyciągnąć od gościa. Dlaczego nie? Tutaj cały proces leczenia. Jeżeli się na niego zdecydujecie, to po pierwsze preparaty, które sobie zakupicie, będą was kosztowały około 200 zł góra. Tu idziemy. To po pierwsze. Po drugie, wystarczą dla waszych piesków, kotków, dla was, dla waszej całej rodziny na kilka lat. Przekonacie się, że dobrze jest stosować tą metodę, zastosować sobie tą metodę na sobie, nawet wówczas, kiedy się jest pozornie przynajmniej zdrowym. W myśl zasady, że parasol otwiera się wychodząc z domu, a nie w połowie ulewy. Preparat ten po prostu niszczy wszelkiego typu patogeny, bakterie, zarazki. Wszystko, co w organizmie jest złe. Oczyszcza organizm ze wszystkich trucizn. Dziura, uważaj. I powoduje to, że taki oczyszczony organizm zaczyna się sam leczyć. Tak jak powiedziałem, filmów będzie kilkanaście. Każdy z nich ma kilka minut raptem. Warto je obejrzeć. Warto zapamiętać to wszystko. Warto przeczytać tą książkę doktora Humbla, który tąże metodę opracował i który mówi cały czas, że preparat ten nie jest lekarstwem, powoduje tylko odtrucie organizmu z całego świństwa. Pani, od której te wszystkie informacje zdobyłem, powiedziała, że proces leczenia byłby o wiele krótszy i o wiele efektywniejszy, gdyby właśnie nie to, że zapodano mu do organizmu tyle trucizn w postaci sterydów, antybiotyków i cholera wie czego tam jeszcze.
Więc początkowo pierwszy etap polegał po prostu na tym, żeby z niego te wszystkie trucizny wydobyć, wyciągnąć, wyrzucić. To też stolec, który miał w pierwszym tygodniu kuracji, był dosłownie czarny jak smoła. Polecam Wam, obejrzyjcie sobie to wszystko do końca. Zobaczycie, jak to wyglądało i zapraszam do obejrzenia trzeciego życia Arielka. Pozdrawiam Was wszystkich gorąco i życzę Wam wszystkim zdrowia. Cześć.